Dobra. W każdym razie, czekajcie, już wam pokazujemy, będziemy analizować tą, że tak powiem, mapkę i powiedzcie mi, co sądzicie. Dobrze. To jest mapka Twitcha. I tutaj jest wyjaśnienie, że tak, że to jest top 1000, top 1000, nikt mi nie zapłacił, ta apka jest kurwa po prostu zajebista. Top 1000 streamerów po unikalnych użytkownikach czatu, pogrupowani w 48 społeczności. Społeczności są, no, nie działa kurwa, no działa, tylko że jak wpisuję 1000 osób, to się kurwa bot wiesza. Przecież widzicie, macie link przecież. Kiedy? Pierwszy 31 maja i jest kulka i jest tak, nazwa streamera, liczba zaobserwowanych unikalnych użytkowników czatu, rozmiar kulki, czyli to, jak wy się odzywacie na czacie, to się liczy do mojej wielkości, więc jeśli chcecie mnie nakarmić i jeśli chcecie, żebym przejął Twitcha, to musicie dużo pisać. Unikalnie musicie pisać dużo. Hashtag to jest numer przydzielonej grupy, to jest jakieś losowe. Linia, wspólni użytkownicy czatu, zauważeni u pary streamerów. Okej, dobra, więc mamy tak. Nie wiem, co tu się odjebało. To jest, moi drodzy, Fortnite. Co tu kurwa się stało, że tu jest taki rozpierdol? O, mam pytanie. Ci, co oglądają Fortnite'owców, czy oni się kurwa nienawidzą wszyscy, że to jest tak, taki syf tu jest kurwa, że każdy ma inny kolor? Oni się nienawidzą? Tak? <laughs> Bo tutaj każdy ma w ogóle inną społeczność. W ogóle praktycznie nikt... <laughs> Każdy ma kurwa inną społeczność totalnie. Pojebane to jest. Oni się nienawidzą wszyscy. Pewnie robią ten content ze skamowania dzieci, tak jak wtedy tego gościa znaleźliśmy na YouTubie. I pewnie na przykład Jacob TV skamuje dzieci i na przykład idzie do innego streamera i mówi: Jacob TV mnie zeskamował, a Kami FN mówi: no tak było, ale ja cię nie oskamuję. I tak naprawdę skamuje i oni tak kurwa przechodzą i po prostu kradną dzieci. Oczywiście żart, to są partnerzy Twitcha, nie mogliby czegoś takiego zrobić. Dobrze, mamy tutaj, patrzcie, w ostatniej mapce byliśmy kurwa przy Zonym, ale coś się pojebało. I tutaj jest Variety i CSGO. Mamy Zonego, Mrs. Honey, DMG Poland. Żartuję DMG, oczywiście partner Twitcha. Wysyłam tobie buziaki w czoło. Tutaj mamy na przykład Apex Legends. Apex Legends. Chuj wie, kto to jest, <laughs> nie mam pojęcia. A, to jest ta, co Mandzią wyzywał, że weź, tak? Co tam mówił, kurwę robisz z logiki. No <laughs> dobrze, to wiem, to z tego wiem akurat. <laughs> Dobra. Rust. Damn, Rust jeszcze jest? Nie mam pojęcia, ale okej, mają swoją społeczność. No i mamy kurwa CS-owców, CSGO Esport.
ESL, Pasha Biceps, Innocent, Snacks, Inet Saju, Pewor, X-Tom, a tutaj mamy zwykłego CS-a i jest tylko Pago. <laughs> Tylko Pago jest kurwa w normalnym CS-ie, widocznie jest za słaby na bycie sportowcem, więc Pago przykro mi kurwa, ale no chujowo. A tutaj mamy Izako. Potężny Izako, karmiący swoje dzieci. Wysyłający tony jedzenia tutaj do swoich dzieci. Tu mamy kategorię Girls. Nieuczesaną Shini, Brunecie, Kasik, tak. Enigma streamuje. No, także jest kategoria dziewczyn. Bardzo fajnie. <laughs> Bardzo fajnie, kurwa. Co my tu mamy nadal? No i tu mamy chłopaki Ewroniary. Oczywiście najlepsza grupa na Twitchu. Najpotężniejsza grupa na Twitchu. No i Mandziowice. To też druga, znaczy no, najpotężniejsza grupa, Mandziowice. Że tak powiem. Tutaj jedyny z tych ludzi, kto jest git. Nikt, kurwa. Nie no, żartuję. Nexe oczywiście, Nexe, bo mówią, że brzmi jak ja czasami. Okej. Tutaj mamy na przykład Russian Fishing. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie wiem. Nie mam pojęcia, ale mamy tutaj na przykład Galaktykę Tibijską. No i mamy tutaj kanały Tibi, tak? Mamy tutaj galaktykę tibijską. Super Tibia. Bobek, tutaj mamy na przykład takich użytkowników jak Pornhub Community. Mega, <laughs> mega nazwa. No i mamy też pokera. Ciekawe, ciekawy poker. Komentary. O, Jacek znowu z video. Pozdrawiam serdecznie chłopaków. Proszę państwa, tutaj są. No i na przykład są też inni użytkownicy. Fajnie. Fajne community. No i mamy tutaj FIFA. Proszę państwa, FIFA, PLK Damian, Lachu, Kamyk, tak, tutaj jak widać, tak to wygląda, prawda? Rainbow Six Siege, no to nie wiem, o co chodzi. No i mamy zajebistą kategorię Nvidia Jarok. Ludzie należący do karty graficznej, jak widać, Boncol, tutaj Sushibo, mega fajnie. Nvidia GeForce należą do karty graficznej, bardzo super, bardzo się cieszę, że jesteście kartami graficznymi.
No i tutaj GTA RP Atlantis. Mamy tutaj Claudię Croft, potężną użytkowniczkę, tutaj różnych innych też użytkowników. Co ciekawe, bardzo daleko są od siebie. Zastanawiam się dlaczego. Dlaczego użytkownicy GTA RP Atlantis nie są bliżej Claudii Croft? Claudia Croft została sama. No cóż, nie ma wsparcia niestety. World of Warcraft. Statki. Okej. No i mamy teraz najlepszą kategorię. Variety, w której jest XN Tentacion. Variety. <laughs> Już nie jest w szachach, już jest teraz w Variety. Wielogrowy streamer. <laughs> Wielogrowy streamer, codziennie inna gra. <laughs> I mega, mega dobra kategoria dobrana. <laughs> Nie rozumiem, co tu się zadziało, ale mamy tutaj na przykład HP Gucio. Fajny użytkownik, dużo gier, czasami oglądam. Bardzo fajny użytkownik. No i mamy szachy. Akanemsko, która 44% w maju, 44% użytkowników było z Polski, więc teoretycznie jest prawie Polką, więc zajebiście. Mamy tutaj też slotsy i tak dalej, i tak dalej. Mega fajnie. Chyba lubią szachy, tak. Mamy też Polsat. Mamy też na przykład LOL rozrywkowy. Tutaj użytkowników. Nervarien Dupa. Tutaj mamy LOL esportowy. No i proszę Państwa, potęga Xayoo Industries, proszę Państwa. Mamy tutaj Popo, Japczan, Wysocki, Mokry Suchar. No i chyba nowy członek Xayoo Industries, Budyń. Witam serdecznie. O kurwa, patrzcie, nawet Stoja Szymcio się znalazł. Proszę Państwa, cóż za fantastyczna grupa użytkowników. No bo <laughs> Budyń kiedyś miał, bardziej był Pompa Team, nie? Chyba. Z tego co pamiętam. A tutaj mamy, proszę Państwa, GTA RP. Mamy tutaj Maciasa, który spierdolił w ogóle wszystkim z GTA RP i bardziej chyba chce dołączyć do Xayoo Industries niż do GTA RP, więc spierdala sobie. Pozdrawiam serdecznie Maciasa. No ale tutaj mamy różnych użytkowników i z tego co widzę, tu jest podział też na użytkowników serwerów. Czyli mamy GTA RP Coco, tutaj mamy tych użytkowników. Kojarzę tu kogoś? Tak, Grandiego kojarzę. Bo mi się kiedyś widzi. Bydlak? To jest nasz bydlak? Hello? Nie, chyba nie nasz. To nie nasz bydlak, ale podobny. Myślałem, że to jest nasz bydlak, moderator, ale nasz bydlak ma A. Dwa razy A. Dobra, nieważne.
Tutaj mamy GTA RP Wyspa. Mamy potężnych użytkowników. No i uwaga! Najlepsza kategoria, która w ogóle jest popierdolona, bo okazuje się, że ja nie pasowałem do żadnej innej kategorii. Musiałem dostać swoją kategorię <laughs> połączoną z inną. Uwaga! Pompa Multi Fame MMA! <laughs> Mam pytanie! Mam pytanie! Skąd tu się kurwa wzięło Fame MMA? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale tak to wygląda, widzowie. Jesteśmy tutaj. To jest najzabawniejsze, że tak. Mamy ten sam kolor z Nitro i z Isamu, a jesteśmy daleko w chuj od siebie. Zobaczcie na przykład. Dziękuję bardzo. Masz Steama, drugi miesiąc. Zobaczcie na przykład, jak są tutaj, nie? Mają na przykład ten sam kolor i wszyscy są w kurwę blisko.
Yes sir.
A my tak. Mamy kurwa ten sam kolor, a jesteśmy w ogóle daleko. I gadałem z tym ziomeczkiem, który robił tą mapę. I uwaga, mam winnego, dlaczego znalazłem się w Pompa Teamie. Wiecie dlaczego? Przez tego kurwa chuja, który tutaj stoi pomiędzy Isamu a mną, <laughs> jest jebanym łącznikiem pomiędzy YFL a Pompa Teamem. I okazuje się, że Mergani, jak zaczynał streamować i dalej ma dużo widzów od Isamu, ale przez to, że jedyna osoba, którą ja rajduję, jest Mergani, to moi widzowie przychodzą tutaj i to się miesza i dzięki temu Mergani łączy się z Isamu. Także witam serdecznie wszystkich użytkowników Pompa Teamu. Niespodziewany obrót sprawy, proszę państwa. Fantastyczna sytuacja. <laughs> Szczerze widzowie, patrząc na to, jak na przykład jak wejdę w profil, już to milion razy pokazywałem, szczerze, myślałem, że znajdę się gdzieś tutaj. Tutaj. No, gdzieś tutaj. No, gdzieś tu, o, tu. Myślałem, że tu się znajdę. Dlaczego? Dlatego, że gram w dużo gier, więc jest to variety, a w moim panelu na Twitchu największą ilość widzów, którą jakby dzielę, jest Xayoo Industries. Jakby jedyna osoba, którą mam wspólną widzów, jest Mergani. Reszta to jest Xayoo Industries. Więc jakby byłem pewien wręcz, że znajdę się tutaj, pomiędzy dwoma światami, pomiędzy światem Variety, a pomiędzy Xayoo Industries. Byłem przekonany, że gdzieś właśnie tutaj będę, kurwa. No ale Przez rajdowanie, <laughs> niestety, znaczy stety, niestety, no kurwa. Tak to wygląda. Pokażę wam, jak to wygląda na koniec maja, jak to u mnie wyglądało. Żebyście tak z ciekawości. <clears throat> A los chciał inaczej. Los chciał, żebym dołączył do Pompa Teamu. W sensie, no teoretycznie nie jestem Pompa Team, mam własną, nie? Jestem multi, kurwa, po prostu. Że tak powiem, nie da się mnie zamknąć w te, nie? Ale tak to u mnie wygląda, widzowie. Na koniec maja. Kanały, które posiadają tych samych widzów, nie? Mamy Merganiego, Japczan, Mokrysura, Popo i Holak. Tak to wygląda. Więc no byłem pewien, że właśnie będzie gdzieś tutaj, nie? Że gdzieś tutaj będzie. Ale nie rozumiem, czemu Bartosz jest Variety, kurwa. Nie wiem, jak to się czyta. Nie wiem, czemu on tutaj jest. On więcej godzin w maju robił czegoś oprócz szachów? Variety? Chyba tak?
Hej Multi, kiedy wrzucisz vloga z farbowania dreadów?
O kurwa, zapomniałem. Ja nawet nie wiem, czy ja tego nie usunąłem przez przypadek. Ale może powinien być. Kurwa, trudne słowa. No tam, Arsonik. Variety? Okej, Variety, no. Variety. A tu mamy IRL polski. Czyli tutaj fejka. Fejka, który cofnął wiadomości, żeby było, że ja do niego napisałem pierwszy. Oj, Franio, cringe, kurwa. Cringe, cringe. <laughs> Variety, tak to wygląda. Ale co ciekawe, jest Girls, jest nieuczesana, no nieuczesana jest w sumie Variety chyba, nie? Tak mi się bardziej. No nieważne, w każdym razie ciekawa jest ta mapka. Jestem ciekaw, jak będzie kwiecień wyglądał. Ale zobaczcie, wszyscy są w miarę pogrupowani, ale jednak ten <laughs> Fortnite to jest jakiś młyn po prostu. Nie wiadomo, co tu się stało, naprawdę. Ale też zauważyłem, kwiecień, czerwiec, przepraszam, kurwa, czerwiec, sorry.